Tak wygląda basen, no, parę minut po, po odkurzaniu <clears throat> glonów. No, co prawda jest trochę zamulony, no ale no nie ma siły, no szczotką jak się, jak się jedzie, to gdzieś to się trochę tam wzbudza. No ja przyznam, trochę to robiłem dość mocno na szybko, bo mi się śpieszyło nieco. No ale, ale można robić wolniej. Aha, o jednej rzeczy nie powiedziałem. Bo tak. O! Filtr. Dobrze jest sobie przed, zanim się te glony zacznie odkurzać, wyciągnąć ten filtr, bo jak się go zostawi, no to widać, jak on wygląda. No i przy okazji, jak zaczną te ścianki wszystkie być, się oblepią tym, no to wtedy jego wydajność się zmniejsza, czyli już nie wciąga tak dobrze. Także dobrze ten filtr jest sobie przed tym wyciągnąć. E, co jeszcze? Aha, ten wąż, tą końcówkę, która tam jest, która gdzieś tam do ogródka ma lecieć, to kiedyś zrobiłem tak, że normalny wąż ogrodowy sobie podłączyłem, zalipiłem taśmą i <clears throat> ja sobie odkurzałem, a żona sobie podlewała kwiatki. No też tak można, jak kogoś bardzo ta woda tak boli, to taka opcja jest na przykład. E, aha, mniej więcej patrzałem, ile ubyło. No to jak zacząłem, to wody było mniej więcej o tyle. Dotąd. No to powiedzmy, nie wiem, no z cztery, dobra, powiedzmy pięć centymetrów ubyło. No, podczas tego odkurzania. No, woda jest trochę mętna, rano pewnie już będzie ok. Zobaczę jak, e, zobaczę jak rano wstanę, to może jeszcze specjalnie nakręcę jakieś tam parę, parę sekund, żeby wam pokazać, jak to wygląda rano. A w zasadzie jeszcze mi jeden, jeszcze jedna przyszła mi rzecz do głowy odnośnie właśnie yy, pozbywania się tych glonów, ale to już myślę, że osobny, osobny filmik na tym, o tym nakręcę. No to tyle. Pozdrawiam, na razie, cześć.